Się, że go okłamałam. Czy kiedykolwiek by mi jeszcze zaufał, gdybym zdecydowała się powiedzieć mu teraz prawdę? Myślę, że lepiej teraz niż wcale. Wioska jest już dawno za wami, kiedy znowu Run zaczyna mówić. Nie mam pojęcia, czego ten zmiennokształtny szaleniec może chcieć od twojej przyjaciółki. Ja również. Myślę, że to jest powiązane z tobą. Jesteś tego pewna? To mało prawdopodobne, żeby wybrał ją sobie bez wyraźnego powodu. Musiała coś zrobić. Ona albo ktoś jej bliski. Oczywiście nie mam pojęcia, czego on może od niej chcieć. Nadepnęła komuś na odcisk? A może zdenerwowała czarodzieja lub oszukała jakiegoś kupca? Nie. W końcu to twoja najlepsza przyjaciółka. Jestem pewien, że mówiłyście sobie wszystko. Myślisz, że coś przed tobą ukrywam? Nie wiem już, co myśleć. Ledwie was poznałem. Nie mogę uwierzyć, że on kwestionuje moją uczciwość. Chwila, przecież go okłamałam. Ale on nie zna mojej prawdziwej tożsamości, więc na czym opiera swoje podejrzenia? W takim razie dziękuję ci za zaufanie. Corin, jesteś ostatnią osobą, która ma prawo się złościć. Serio. I ja tylko zadaję proste pytania. Też się z tym zgodzę. Stres całego dnia musi mieć na ciebie zły wpływ, albo chodzi o twoje poczucie winy. Zatrzymujesz się nagle obrażona ponad miarę. Nie ufasz mi, ponieważ jestem z małej wioski poniżej twojego stanu. Czy to prawda? Już chyba gorzej nie będzie. Nie, to nie tak. Zdajesz sobie sprawę z tego, że to nierozsądne, ale mimo wszystko drążysz dalej. A może chodzi o to, że Anna nie jest na tyle szlachetna albo bogata, żeby była warta twojego czasu, ocalenia przez potężnego i dzielnego rycerza? W tym momencie zaczynasz mnie obrażać. Zgadzam się z tym. Myślę, że po prostu się nad nami litowałeś, a teraz twoje współczucie się skończyło. Dalszą kłótnię przerywa wam znajomy głos. Czekajcie! Ja pierniczę, Erik, on wszędzie później. Świetnie. Nie tylko Run się nie cieszył, wierzcie mi. Właśnie uciekł z domu, albo po prostu dołączył do naszej wyprawy. Żadna z tych opcji nie jest dobra. Definitywnie, zwłaszcza że już ty uciekłaś, Run przez was będzie miał naprawdę mnóstwo problemów. Co ty tutaj robisz? Nie zamierzam siedzieć spokojnie i czekać, kiedy moja ukochana jest w łapach tego człowieka, który zamienia się w dziewczynę. Nawet jeśli to oznacza walkę ze smokami i złymi wiedźmami, niech tak będzie. Erik, pragnę ci przypomnieć, że ty zemdlałeś. Jeżeli zemdlejesz jeszcze raz, to będziesz większym problemem niż pożytkiem. Uratuję Annę i sprowadzę ją bezpiecznie do domu. Mhm. I w jaki niby sposób planujesz ją uratować? Nie widzę w tym nic śmiesznego, rycerzu. Jestem dzielny i silny.
Do obydwu określeń mam subiekcję, więc jakby... On zemdlał, bo się przestraszył, więc jakby łatwo mu się mówi. Okay? To jest typ człowieka, który lubi mówić, niekoniecznie wdrażać swoje czyny w życie. Mój ojciec zawsze mówił, że to dwie najważniejsze cechy u mężczyzn, których ty nie posiadasz i którą ty nie jesteś. Pragnę przypomnieć. Przerywasz im w momencie, kiedy Run już miał odpowiedzieć Erikowi, a szkoda. Wstawić się... Wstań w obronie Erika, obraź Runa? Obie opcje są niewłaściwe. Powinno być przyznaj rację Runowi. Już tylko to jedno, stań w obronie Erika jest już najmniej szkodliwe. Run, myślę, że powinieneś go wysłuchać. Nie tylko rycerze mają prawo do dumy. Ludzie z wioski także ją mają. Nie, ja bym powiedziała, Erik, Run ma rację. Lepiej wróć, ponieważ jeżeli znowu zemdlejesz, to będzie dla nas większym problemem niż pożytkiem. Taka prawda. <clears throat> Dziękuję, panienko. Aby obrażać Runa, to ja nie chcę. Run wyciąga swój miecz z pochwy i cofa się o krok. W takim razie to udowodnij, Eriku. Broń się. Przygotuj się do walki, to jest zażenowanie, tak? Bo mi oko swędzi, piecze, nie wiem czemu. Plecak Erika opada na ziemię, a chłopak wyciąga pokryty rdzą miecz swojego ojca. Biedny Erik. Bardzo się stara, żeby coś udowodnić. Nie wiem, czemu jestem tym typem, że ja jakoby nie żal mi Erika. Run robi wszystko błyskawicznie. Wytrąca broń Erika na ziemię i przykłada koniec swojego miecza do szyi chłopaka. W każdych innych okolicznościach byłbyś już martwy. Nie śmiem przeczyć. Po prostu muszę jeszcze trochę potrenować. Spróbujmy jeszcze raz, rycerzu. Erik jest albo nieprawdopodobnie dzielny, albo głupi. Głupi. Cóż, ludzie robią głupie rzeczy z miłości. Coś mi w gardełku stanęło. Mężczyźni znów się ścierają. Scena wygląda praktycznie identycznie, ale tym razem miecz Runa spoczywa na sercu Erika. Jeszcze gorzej. Poddaj się, Eriku, i przyznaj do porażki. Po prostu potrzebuję więcej praktyki. Run kręci głową, ale widać, że jest rozbawiony. Staje z tyłu i czeka niecierpliwie, aż jego przeciwnik podniesie swój miecz z ziemi. Erik być może nie jest tak wyćwiczony jak Run, ale jednego nie można mu odmówić. Ma ducha, który nigdy się nie poddaje. Nie mogę znieść widoku męczącego się Erika. Jego uczucia z pewnością są prawdziwe i szlachetne. Chciałabym móc mu pomóc. Czy powinnam pomóc Erikowi?
Nie chcę mu do końca pomagać. Może wzbudzę poczucie winy u Runa? Żadna z tych opcji nie jest dobra, to chcę powiedzieć. Może to, bo jest tańsze. Run, to niesprawiedliwa walka i dobrze o tym wiesz. Dobrze, jeśli tak sobie życzysz. Czekałam na coś więcej, naprawdę. A nie, okej. Takie... To jest to, czego ja nienawidzę. Mój tata i moja siostra tak mają, nie? Że... Jest takie, okej. I idą, nie? Takie totalne wywalenie sobie na wszystko. <clears throat> I hate it so much. Przerzuca swój miecz z prawej ręki do lewej i zastyga w oczekiwaniu. Wystarczająco sprawiedliwie? On może walczyć swoją dominującą ręką. Okej. Jakby jesteś rycerzem, na pewno jesteś przeszkolony we wszystkie sposoby, nawet walczenie stopą, więc walka z tobą w każdym tym będzie niesprawiedliwością. I skąd tyle kurzu na mojej klawiaturze? Przecież ja jej używałam. Swoją drogą mam dwie klawiatury, nie? Jedna jest podświetlana, druga nie. Problem jest w tym, że ta podświetlana jest popsuta. Ale w związku z tym, że tata ją wziął do reklamacji i ona tam działała, to pan powiedział, że ona jest dobra. A bo ona się wyłącza, w sensie ja jej nie mogę położyć na taki podnóżek na komputerze. W sensie podnóżek, Boże, jak macie komputer, on stoi na takim czymś i ma wokół siebie to kółeczko, żeby się nie chwiało, wiadomo, to <clears throat> ja na tym kółeczku jeszcze opieram klawiaturę, bo lubię mieć ją wyżej i ona wtedy się wyłącza. W sensie nie od razu. Jak się komputer wyłączy albo zgasi i wtedy, no to już on nie działa. Dobra. Run spogląda na ciebie, a chłód w jego spojrzeniu sprawia, że lekko się kulisz. Kulisz. Sorry. Ostatnio mam coś z wymową problemy. Chyba doprowadziłam naszą kłótnię trochę za daleko. Erik wykorzystuje sytuację, przez kilka sekund Run jest zmuszony do paru defensywnych ruchów. Jednak chwilę potem zaczyna walczyć z taką samą wprawą jak przedtem i w kilka sekund powala chłopaka na ziemię razem z jego mieczem. Po upadku wokół Erika zbiera się chmura pyłu. Prawie cię miałem, rycerzu, bo wykorzystałeś chwilę nieuwagi. Dość już widziałem. Przed nami długa droga. Powinniśmy już iść. Run odwraca się i odchodzi, pozostawiając ciebie i Erika gapiących się na siebie. Czy to oznacza, że mogę iść z wami? <clears throat> Erik wyciera kurz ze swojej twarzy, a ty wpatrujesz się w Runa, który odchodzi, nie oglądając się za siebie. Tak. Czemu ty się cieszysz? Ja się nie cieszę. Naprawdę? Nie mogę uwierzyć w to, że uratuję moją Annę. Całe swoje życie na to czekałam. Myślę, że Anna nie będzie ani zachwycona, ani nie uratujesz Anny. <laughs> Uratuje ją kto inny, znając życie. Całe swoje życie czekałeś na to, żeby Anna została porwana, żebyś mógł ją uratować? Nie. Czekałem na chwilę, w której będę mógł udowodnić jej swoją miłość. Widziałaś, jak prawie udało mi się pokonać rycerza? Gdyby nie miał tylu lat przewagi w treningu.
Ech, myślę, że prawie straciłeś życie, Eriku. I nie z miłości. Erik już ma zamiar odpowiedzieć, kiedy Run was przywołuje. Lepiej się pospieszmy. Jak powiedział Run, przed nami długa droga. Of course. Co? To już koniec odcinka? Odcinka? Nie spodziewałam się, to znaczy wiedziałam, że odcinki z Księżniczki Liany są krótkie i przyjemne do nagrywania, ale nie, że aż tak krótkie. Ale nie, no ja nie narzekam. Pierwszy odcinek był strasznie długi, a tutaj są coraz krótsze. Mega mnie się to podoba. Wszystkie w ogóle generalnie aplikacje powinny tak robić i rozwlekać dwa razy więcej odcinków, ale krótsze, bo moim zdaniem to jest fajniejsze, bo można sobie ten czas rozłożyć. Dobra. Ode mnie to na tyle. Pamiętajcie, aby koniecznie napisać, co o tym wszystkim sądzicie. Pamiętajcie także o łapkach i subskrypcjach, żeby być na bieżąco ze wszystkim, żebym ja wiedziała, że Wam się odcinki podobają i następny odcinek też prawdopodobnie będzie z Księżniczki Liany, a potem z Pięknej Detektyw. Więc jakby no, staram się te dwie serie w miarę prowadzić. Wszystkie inne są na ten czas zawieszone. Dobra, ode mnie to na tyle. Do następnego. Cześć, pa pa!